No, dzisiaj będziemy grali w Minecrafta i będziemy kręcić kolejny odcinek serii o Minecrafcie. Yy, I postaramy się przejść do Netheru. Mamy już ładnie przejście już zrobione, tylko nie wiemy, czy nam zadziała. Musimy się wyposażyć. Wrzuć tu trochę żelaza do tej skrzynki. Muszę sobie hełm zrobić albo coś.
Całą zbroję.
Całą zbroję? Ile jest potrzebne na całą zbroję?
Nie wiem.
Dobra, całą zbroję. Eins, zwei, drei und vier. Dobra. Chcesz? Ja ci dam tu trochę jeszcze żelaza mam tu, o proszę.
Brakuje mi kurtkę tylko.
To tam jest jeszcze żelazo. Ale nie wiem, czy ci wystarczy.
Kurtałka jest za... Mam sześć. Dobra. Sześć.
No tu w pierwszym jest jeszcze. Aha, już nie masz więcej.
Sześć. A jest kurtka za...
Osiem chyba.
No.
Kurde, Felek, dwa żelaza. Gdzie może być żelazo? Na dole. Kurka, ona. Czekaj. Ja przepalam żelazo. Akurat dwa, chodź, chodź za mną.
Dwie czapki mam, serio.
Dwie szafki zrobiłeś.
No jedno mam i jedna była.
Daj, chodź.
Nie.
No chodź do cave'a, bo ja tam przetapiam akurat dwa żelaza. O!
Szkielet z tyłu, szkielet z tyłu.
Kic, to zabij Baśkę Mariolę, kurczę, z dzieła krawężnika.
Gdzie jesteś?
Czekaj, bo utknąłem. Dobra, chodź do cave'a. Tu mam akurat... O, wcale nie zombie. Jakiś napalony na ciebie.
Za gej.
Kurde, jeszcze ten... Ty, ty exp tak fajnie lata. Chodź, my friendzie. Ja tu mam magiki. No kurde, akurat dwa tu masz w skrzyni.
No.
W skrzyni, proszę cię bardzo. Trochę am am będzie. Co se przepalimy.
I mam.
Tu se, kurczę. Nie ma mięsa? Dobra, chodź spać.
Może to odłożę, to odłożę. To odłożę, to odłożę.
Ej, chodź spać.
Bierę. Wait.
Ej, chodź spać, my friend, my friend, chodź spać, siwszy.
Dzień dobry.
Jumber, siumber. Siumber to znowu my. I kurczę pieczony znowu utknął.
Kurde, felek. Czekaj, mięso muszę zabrać. Dobra. Trzy mięsa. Tu jest jeszcze.
Pająka
Dobra, żarcie szukam, tak?
Pająka zabiję?
Dobra. Dobra, idziemy. Idziemy do Netheru. Pierwsze wyjście poza odcinkiem mieliśmy takie szczęście, znaleźli wszywszy aż dziewięć wszy y, diamentów. Co jest dla mnie szokiem. Masakra normalnie. Ki fuks nad fuksy. Proszę się nie przestraszyć naszego nowego domu, który jest ogromniasty, na wszystko calculated akurat do maksa, co można budować. Dobra. Lol, mam jeden obsydian. Dobra. John, gdzie jesteś? Teraz ta chwila. Gdzie jesteś?
Jest, już biegnę.
Co tam żeś odwalał?
Waliłem goja.
It's working.
Juhu!
Przechodzimy.
Idziemy, kumpel!
Jest, jest. Proszę Państwa, budowanie terenu. Pewnie pięć lat nam to zajmie.
Jest, jest.
O kurka. O!
U F O!
Ale, ale nas zekspiło. No powiem, że...
Gdzie idziemy zbierać?
Ej, jak my wrócimy?
Normalnie.
Przecież... Ty no, ale przecież tu nie ma tego. Ej, coś mi bije. Nie bij mnie. Przecież tu nie ma przejścia do Netheru.
Nie bije. Jak nie? Patrz.
Gdzie je masz? Gdzie masz przejście do Netheru?
Jestem.
No, ja mam jakieś lagi. No, no, serio, to coś mnie bije, jeszcze mnie biją, kurde. No patrz to.
O, jestem, patrzysz.
Tej. To ja wyjdę z serwera i wyjdę z powrotem.
No, wyjdź, wejdź.
Ja.
Widzę! Pigmanów, biegnę do nich.
Jest.
Cześć! Cześć!
Jak ty tam żeś... Gdzie ty jesteś? A tam jesteś.
O! Chodźmy, tu są koledzy.
<laughs>
Ej, spadł.
Lawa.
Chodź, chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Ej, kwarc. Z kwarcu wykopimy.
Też mam.
Ale będzie ładna chata. Usiu.
Uszu, uszu.
Usiu. Wcale tu nie idzie. Spadł.
Uszu, uszu, uszu. Uszu, uszu.
Weźmy sobie duchów ten, sobie wykopmy.
Ja mam kość.
Ja, patrz ten jak exp latanie.
Uszu.
<laughs> Chyba, chyba mnie słyszał. Ej, siema.
Znają, znasz ich język? Dobry jesteś. Ole kwarcu, osiu. Co można robić z kwarcu?
Kolumny.
Coś jeszcze? Ostatnio widziałem coś fajnego.
Tak to widzę, lampy.
O kurde, jasnopył! Hmm, w najlepszym momencie, w najlepszym momencie. Ty. A, to coś mnie będzie chciało bić. Nie, myślałem, że mnie będzie chciało bić. Ty, John, gdzie jesteś?
Czekaj.
Mam całe dwanaście kwarcu!
Czekaj.
Ty jesteś na dole?
Nie.
Trzeba to duchów coś tam.
Cześć.
Ej, właśnie! I tam widziałem ten, chyba baza tych pigmenów, obok ciebie jestem.
Gdzie ty jesteś? Gdzie? No. Faktycznie.
Faktycznie.
Gdzie są pigmeny? A tam są.
No i ten exp, który lata cały czas wokół mnie.
A wiesz, gdzie duży portal? <laughs>
No, tam ten tego przebieg.
Chodźmy do nich. Chodź.
Może będzie jak się...
<laughs> Cześć.
Cześć.
Ej, ich jest dużo tutaj jest. Trzech.
Fajnie by było, jakby było ten, jakbyśmy znaleźli, wiesz co? Ich główną siedzibę.
Ja weź pierwszy, pierwszy wali, ja wiem, to dobiję ich.
<laughs>
<laughs> Znam cię. Uuu, uuu.
Ej, tylko gdzie jest teraz?
A tu jest, to chodź.
Tylko teraz gdzie jest nasze wejście?
Hihihi. Mam grzyb?
Ty, grzyb! Grzyb! Taki ząb by się przydał, nie?
Mam zumba. Mam zęba.
Ząb by się przydał, mówię. Cześć.
Patrz, jest! U, u, u.
Cześć, cześć, cześć.
To też jest.
Cześć, bo szukam naszego... Chyba jestem tej.
Ej, mini! Jest mini wersja! U, u,
John, zgubiliśmy się.
Wiem.
Uwielbiam się gubić. O, siu.
U.
Serio. Patrz to, co tu idzie. A, to do mnie strzela.
O, ty mały.
Mały <laughs> kurka, ono.
Ja maluchu.
Ej! No help me, John.
Jak ja łuku. Widzi mnie! Oła! Jaram się! Oła!
Bij go!
Jak?
No nie wiem.
Uciekamy stąd! Stary!
Nie, nie, ja czekam, aż do mnie przyjdzie i ja go zabiję. O kurka wodna.
A!
Bój się!
No spierdzielaj ode mnie.
A, uniki! Gra się w C S A. <laughs>
Super Hubert, nie? Wpadłem do jednej wielkiej dziury. A mnie przynajmniej nie widzi.
Się chowam, nie? Się buduję jakiś ten, nie? To nie o tobie.
O, śmieszne, wiesz co? Gdzie on jest? Ja chcę go chociaż widzieć. Dobra, idę do ciebie. Ty, ale no gdzie jest nasz enchant? Znaczy, że przyjście do... Z powrotem.
Ja wiem. Ja pamiętam.
No, ty pamiętaj.
Wiem, serio.
Otwórz mi! A tu jest. O, skubany!
Ja wiem gdzie.
No to prowadź.
Czekaj. Idzie, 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 idzie!
Osiu.
Idzie, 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 idzie. Się boję!
Mogliśmy wziąć łuk.
Oj, tu idzie chyba.
Nie ma go nigdzie.
Się boję.
Otworzyłem okno na świat. Wszędzie się pali, ale go nie widać.
Spierdam. Spierdam.
Dawaj.
Widzę, gdzie to jest.
Żarcie nie mam za chwilę.
Teraz do góry tu chodź. Szybko, szybko, szybko. Szybko.
Aaa, lawa! Wszędzie lawa! Idź kurka wodna. Idź.
Jak trzeba kopać?
Kurde felek, no bez jaj. Nie. I co i tu ten raz idzie.
Tu. Idź.
Mhm. No. <laughs> O, rzeczywiście.
No serio, tu gdzieś jest.
Czekaj, on tu powinien być chyba. Czekaj.
Czekaj, czy gdzieś przyszli?
Tylko ja to... Bateria co? Nie jest rozładowana? Ty no ale... Ładuj się mi tu. Kurde.
Widzę portal. Uhuhu, uhuhu. I co, mówiłem, że wiem.
Kuba, <laughs> gdzie jesteś?
<laughs> Cześć.
Ej no! Dzięki. No właśnie tu!
Nie.
Tu jesteś, skubańcu.
<laughs> Mówiłem, że gdzie jest. Ja sobie lepiej idę.
Dobra. Łuk i idziemy tego, tego dużego zabić.
Tak. Auć, auć, auć. Patrz, co mam.
Co masz?
Metal quartz.
Też mam netherowy kwarc.
Kurde, no wszystkie zwierzęta nam uciekły.
Juhu.
Jupi, wszyscy szczęśliwi. Ty no, kwarc by się tylko przydał, nie? I gdzieś łuk gdzieś powinien być. Masz może łuk?
Nie.
Tak, wszystko jest na tym koncie, którego akurat nie używamy. Bo jakby to... Muszę coś wpierdolić na szybko. Am, am, dobra. Idziemy szukać diaksów?
Nie. Ja boli łeb.
Ej, oprowadzimy może po domu naszym nowym. Co wszy?
No.
Okeszy, to ociwszy. To teraz oprowadzimy was po naszym nowiutkim domiwszy. Tutaj na parterze mieszka główny administrator tego domu, czyli Mati pięć pięć trzy. Tutaj mieszka nasz drugi nagrywający Jonix, który ma piękny skin czarny. Murzyn. Tutaj mieszkam ja. Dalej mieszka Tymoszczuk. I na końcu osoba, która jeszcze z nami nie nagrywała, ale ona będzie najprawdopodobniej z nami nagrywała w przyszłym tygodniu i jest to pan Adrian Bond. James Bonku. Myślę, że no, mój brat się postarał i stworzył dosyć ładny dom. Właśnie szczerzy zęby. No, tam możecie w komentarzach pisać, co ma zbudował. Tam zdolności artystyczne ma piękne. Zdolności artystyczne są mega super Hubert. Dobra, zbieramy ten chleb se zrobimy. Nie no, idziemy do Netheru.
Idziemy.
Tylko łuk.
A ja, ja mam...
Łuk i strzały. Nikt więcej, nic więcej.
Nikt?
Nikt? Jest drzewo. Jest tu drewno, może. Patrzę, to wezmę. Dobra. Chodź za mną, John.
Nie.
Idziemy.
Nie.
Idziemy do cave'a, bo tam na pewno wszystko jest.
Co zrobić?
No idziemy do cave'a.
Po co?
No bo tam jest łuk.
Masz strzały?
No mam pióra. A ten krzemień się tam znajdzie na pewno. Nie musisz mnie bić.
Ja łuk już. Ja łuk.
Tak, no to strzały tylko. Czy musimy krzemień wydobyć? Gdzie jesteś, moje friendzie?
Tak.
Mam nadzieję, że wszystko tu jest. Nie? Czy są tu jakieś strzały? Są tu jakieś strzały? Jest jedna strzała tej.
I jednego nie zabiję.
<laughs> No dobra, to nie muszę mieć, bo to mi nie jest potrzebne. Dali, szukaj tego.
Co?
Co to jest? Gravel! To jest gravel?
Grover.
Nie. Gravel. Postawię gravela i go rozbiję. Może mi się uda coś ten. Może. Może coś mi dropnie, że tak powiem. Oczywiście w komentarzu możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć u nas na kanale w najbliższym czasie. Są ferie, więc na pewno coś tam wleci wszy. Nie.
Łopatę masz?
Nie. A po co ci łopata?
No dobra. Ile poszło krzem?
O! Tej złoto gdzieś powinno być. Zrób złotą tą koparkę.
Już mam.
Już masz?
Dwie łopaty.
Masz dwie łopaty? No dawaj. Czekaj, ja ci postawię gravela. No. Tu, tu ci postawię gravela.
Łap! Łap.
Co mam łapać?
Łopatę.
Gdzie jest?
Już się.
O, żelazo? Nie, kamienna.
Mam krzem.
Mam jeden krzem.
Tutaj zombiak. Nie słyszę.
To go zabij. To wcale go nie zabij.
Jeden krzem dopiero.
O, tu jest gdzieś. Też mam jeden krzem. A są nam potrzebne cztery. Bo mamy akurat cztery te pióra. Dobra, ja już mam dwa.
Dwa.
O, to akurat.
Jeden, dwa.
To idziemy robić.
Marian, cicho bądź. Cześć. Maja sobie.
Tak? Fajnie ma. Dobra. Gdzie są patyki? Gdzie są patyki? Gdzie są patyki? Dobra, raz, dwa.
Chodź wrzuciłem, czekaj.
Cześć, dobra, mam, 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 mam patyki, mam, panie, mam. Dobra, ile tu mam jeszcze? Osiem tych. O kurde, felek. Saż łuk zrobię.
Co ty powiedzieć?
Mówię, że se łuk zrobię.
Nie oddam ci. Ja mam łuk, daj parę strzał.
O! W ogóle wziąłem te... Czekaj.
Ile masz?
Jak się robi? A, no tak, nic nie wziąłem. A, jestem mądry. Chcę zrobić łuk bez nici.
Po co nic? Idź. Niepotrzebne jest.
Czekaj.
Patyki, growe, ten, krzem i pióro.
Dobra. Ile mamy strzałów? Mamy siedemnaście strzałów.
Daj mi.
Ile?
Osiem.
To tu se odłóż se ze skrzynki.
Skrzynki muszę. Mam.
Masz.
Dziewięć. Haha.
Idziemy.
Czekaj, wezmę jeszcze w razie co tego. Dwa patyki. To by się przydało, czekaj. Węgiel. Pochodnie zrobić? Nie, nie, tam jest dużo światła.
No.
<laughs> Czekaj, patyki wezmę. Trzy. To obsydian sobie odłożę, muchomora sobie odłożę, to sobie odłożę, mięso. Mięso mamy, tak. Dobra. W razie co będziemy się cofać. Dobra, idziemy. Ty, no gdzie jest wyjście? No, że bez ja, że skopałeś wyjście.
Nie.
Noc jest, chodź spać.
Chyba.
Albo kit walić to. Mamy tylko kawałek do przejścia.
Tak.
Tak. Szukaj się. <laughs> No ta, ta wieża mnie rozwala po prostu. Przynajmniej się nie zgubisz.
Hm. Ale ciemno. O, głodny jestem.
Drugie przejście do Netheru.
O!
Ej, to zbierzmy sobie pszenicę i sobie zrobimy chleb.
Idę sobie ciję.
To mi zabij świnie.
Żartuję. Gdzie jakiś kliencie kupi? Mariola!
Oj, marchewki.
Chodź gdzie?
Ej, złote marchewki moglibyśmy zrobić, ty.
Po co?
Więcej dają żarcia.
Aha, nie.
Aha, nie. Mm, dobra. Sadzimy tu ładnie, pięknie wszystko.
Zobacz.
Dobra.
Ginę.
Tak i tak nie zginiesz z głodu.
Nie.
No nie zginiesz. Nie da się zginąć z głodu.
Zginę gdzie?
Ej, no wziąłeś ten zboże?
Tak.
To dawaj, chodź, robimy. Ale mi plecy bolą, masakra. Inwalida. Ja mogę zrobić cztery chleby, a ty?
Trzy.
I jeszcze ci coś zostanie? Ile ci jeszcze zostało zboża?
Nic.
Nic? Wszystko, kurka,
Ale chleba się ja. Ja.
chleba już nie masz?
No.
Ja pierdzielę, ale żarłok z ciebie. Ja mam cztery chleby. Dobra, idziemy do Netheru, tylko sobie zboże odłożę. Dobra. Drugie przejście do Netheru. Faza druga.
Pamiętaj, żeby się nie zrobić.
<laughs> Znasz drogę na pamięć, więc dobra. Teraz tu się szło, nie?
Tam, nie? Nie.
A, tu jest lawa, na pewno.
Gdzie, gdzie, gdzie jesteś? Gdzie, gdzie jesteś?
Nie wiem, gdzieś polazłem. Ja jestem tu.
Nie widzę cię.
Aha. To jakoś tu się szło, nie?
Nie.
A, tu jest też lawa. Jaki fuks. Ty popływał w lawie. Jak tam się szło? Jakoś na dół musieliśmy zejść, nie?
Nie tędy?
No właśnie tędy.
Nie, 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 to dla morza.
Gdzie jest lawa?
Wszędzie. Z piekła.
Czekaj.
O, dobra. Jestem.
Gdzie jesteś?
Tu. Tu, tędy. Tu, o. Tędy się schodzi. Dobra, kit.
O, dokładnie. Dobra, ja sobie łuku szykuję.
Wiesz.
Kit, że go ani razu nie trafię. A jest i nasz checkpoint.
Gdzie on jest?
On tu gdzieś był.
Było, nie ma.
O, tej mam, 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 czy nie mam? Kurde, nie wziąłem zupek. Nie wziąłem misek. Ale zjebałem. Ja pierdzielę, byśmy sobie zupki zrobili. O, ale szybko się poruszam.
Jak się robiło?
Ty no.
Z trzech desek, nie?
No.
Ja mam dwie. <laughs>
Serio.
Gdzie on jest?
My tu przyszliśmy specjalnie dla niego, a on dla nas uciekł.
Stworzył.
Tchórz. Trzeba go jakoś wywołać.
Coś tam, kurwa. Kici, kici, kici.
Idziemy do góry?
No, nie.
No co, no mam, mamy tyle. Przekopiemy się. A tam na pewno jest coś fajnego.
Słyszałem.
Dawaj, idziemy na górę.
Były?
Jasnopył.
Co?
Jasnopył.
Czyli?
No tam to coś, co tak świeci.
No, tak.
Dobra, idziemy w górę.
O kurwa. To jest ten gościu.
Jaki gościu?
To ziomek.
Który ziomek?
O fuck. Ten ognisty taki.
A on nie bije.
Ten czarny.
A on nie bije.
Ja go zabiję.
To jest tak jak slime.
Gdzie jesteś?
Kop.
Wiedziałem, wiedziałem lewa. Super. Wiedziałem, nie? Tak myślę. No, najlepiej będzie, jak będziemy w lawę, nie? Lawa. Dzięki. Kop, ej, kop. Specjalnie wyszedł, nie, żebym kopał. Kurwa.
Co? Ja pierdzielę, no nie.
Gdzie jestem? Hej, nie. Się nie śmieję, wyjdź teraz stamtąd. <laughs> Teraz tak.
Zgubiłem się.
Ja już wychodzę.
Tej no, zgubiłem się. Czekaj, jeszcze się nie zgubiłem, my friend. Pieczony. Takie życie.
Ile odcinek trwa już tutaj.
dwadzieścia pięć minut. Nie, to jest tak. A za chwilę tak go znajdę, nie?
Za chwilę wszystko się spaliło i tak aż. <laughs>
Czekaj, tu, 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 tu i tam do góry. Nie, czekaj. Tak. Tu do góry. Jeszcze wyżej. Eee, znalazłem drogę. Siu, jaki ja dobry. Jak tam fajnie właśnie. Ty no stary, w ogóle cię nie widać, jakbyś kucni. Jedno wielkie gówno. Dobra, chodź, idziemy może w drugą stronę.
Dawaj. Jeszcze raz.
Dobra, idziemy w drugą stronę. Nie? No.
Ja nie idę. Ale boli. O, o.
Dobra, to myślę, że na tej bombie skończymy ten odcinek, nie?
Chodź, chodź, chodź.
A ten, ten, prosimy, żebyście komentowali, lajkowali, no i oczywiście subowali nasz kanał. No i możecie oczywiście też subować tu kanał Jonixa. Dokładna nazwa to jest Jonix dwa dwa cztery osiem.
Wpisz Dawid Racki i wyjdzie.
No, dokładnie i myślę, że
Ara.
możecie podawać, co byście chcieli zobaczyć na naszym kanale i w ogóle. Dobra.
Mikołaj. Na razie.